Dzisiaj czuję się trochę tak, reprezentując samorząd miasta Giżycka, jak święty Mikołaj, no bo mamy prezenty. Proszę Państwa, bardzo mi jest miło, że możemy się dzisiaj spotkać i wreszcie nasz program polegający na dostarczeniu komputerów do Państwa domów się zrealizuje i się ziści i że to się dzieje tuż przed świętami, to jest tym lepiej. Proszę Państwa, program się zaczął w 2009 roku. Winna jestem wyjaśnienia, dlaczego tak to długo trwało. Po pierwsze dlatego, że my napisaliśmy projekt unijny. Projekt ten realizowaliśmy z powodzeniem, ponieważ otrzymaliśmy dofinansowanie i to znaczące dofinansowanie na 3 miliony 100 tysięcy złotych. 2 miliony 700 pochodziło z Unii Europejskiej, a tylko 400 tysięcy wykładała gmina. Ale założyliśmy tam dostarczenie 200 komputerów dla giżyckich rodzin i do tego jeszcze budowę sieci radiowej, która byłaby potem oczywiście użytkowana przez wszystkich mieszkańców. Ale rynek usług internetowych dzisiaj się tak szybko zmienia, że doszliśmy do wniosku, że budowa sieci radiowej nie będzie już spełniała wymogów nowoczesnego internetu. I dlatego wspólnie z radnymi podjęliśmy decyzję, że zmieniamy ten wariant, zmieniamy podejście do programu, wycofaliśmy się z programu unijnego i zdecydowaliśmy, że ten nasz wkład własny przeznaczymy na realizację własnego programu unijnego, własnego programu e-Inclusion. I dlatego też Rada Miejska podjęła uchwałę, to było 23 sierpnia 2012 roku, w sprawie przyjęcia programu przeciwdziałania wykluczeniu cyfrowemu e-Inclusion w gminie miejskiej Giżycko. Pozostawiliśmy te same kryteria, pozostawiliśmy te same wnioski, można było jeszcze zgłaszać wnioski tych osób, które spełniały kryteria. Myśmy sobie wyznaczyli trzy rodzaje kryteriów. Trzeba było spełnić kryterium dochodowe, bądź też trzeba było spełnić kryterium dotyczące dzieci i młodzieży uczącej się z rodzin w trudnej sytuacji materialnej i społecznej, uprawniającej do uzyskania stypendiów socjalnych, lub też jeszcze innym kryterium było posiadanie niepełnosprawności ze znacznym lub umiarkowanym stopniem niepełnosprawności.
I udało nam się to przeprowadzić. Dzisiaj Państwo jesteście pierwsi. Jeszcze nie rozdawaliśmy komputerów. Także bardzo się cieszę, że tutaj wspólnie ze współpracownikami będziemy mogli to uczynić. Muszę powiedzieć, że przy projekcie najbardziej napracowały się następujące osoby. Trzeba podkreślić, że rzeczywiście przeprowadziły bardzo dużą pracę. To jest pan sekretarz Arkadiusz Połojański. Nie ma go dzisiaj, jest na zwolnieniu lekarskim, niestety nie mógł być. To jest dwóch naszych informatyków, pan Szymon Grabowski i pan Mirosław Domysławski. Czy mamy naszych informatyków? Pan Mirosław jest...
Pan Szymon pracuje, przygotowuje drugą grupę, a pan Mirosław jest na zwolnieniu lekarskim.
Aha. Na zwolnieniu, tak. No niestety teraz wszyscy <laughs> chorują. Natomiast pan Szymon, bardzo, bardzo zaangażowany informatyk, faktycznie no, musi przygotować już następną grupę. Państwo jesteście tylko pierwszą grupą, 35 osób, a następne osoby będą przychodziły sukcesywnie i odbierały komputery. I wreszcie pan Adam Maliszewski, nasz szef zarządzania kryzysowego, ale też pionu ochrony i właśnie tam w tym pionie ochrony znajduje się obsługa informatyczna. No jest tutaj pan Kazik Smolak, moja asystentka, pani Renata Jurgielewicz, była jeszcze komisja, panie Adamie, tak? Czy komisja, która wybierała wszystkie osoby, czy my możemy powiedzieć nazwiska?
To było tych osób bardzo dużo, także...
Aha. Zmieniały się, różne osoby uczestniczyły, więc my to na pewno gdzieś w formie pisemnej wyartykułujemy. Jeszcze powiem tyle. Ogłosiliśmy przetarg. Od tego sierpnia pracowaliśmy nad tym, żeby można było pozyskać komputery. Ogłosiliśmy przetarg. Wpłynęło 6 ofert. Najwięcej pieniędzy oczekiwała od nas firma z Białegostoku, prawie 400 tysięcy, ale my wybraliśmy ofertę firmy z Częstochowy, 295 794 złote i 40 groszy. Proszę Państwa, mam nadzieję, że te komputery będą Wam dobrze służyły, że będą Wam pomagały, że dzieci i młodzieży i wszystkim Państwu, bo dzisiaj to nieważne, czy ma 10 lat, czy 80, wszyscy powinni korzystać z komputerów, bo to jest okno na świat. To jest nasza szansa, żeby dostać się do tego szerokiego świata. Może sobie znaleźć pracę, może podnieść kwalifikacje, a może po prostu zwyczajnie przyjemnie spędzić czas. Tego Państwu życzę. Liczę, że wszyscy spotkamy się we wrześniu 2015 roku. Jak ja nie będę tu urzędować, to przyjdę z ciekawości. W każdym razie, że się spotkamy i że Państwo po prostu zabierzecie te komputery do domu, bo 31 Września, przepraszam, tak, 30 września 2015, 30 września 2015 roku kończy się projekt. I od tamtej pory, od tego 30 września 2015 roku, czyli od 1 października tak właściwie, one przechodzą na Państwa własność. A sprzęt dzisiaj się szybko zużywa, więc trudno powiedzieć, czy one dotrwają do tego czasu, ale mam nadzieję, że dotrwają. I mam nadzieję, że będą Państwu dobrze służyły i że będziecie Państwo zadowoleni z tych komputerów. Życzę wszystkim wesołych, zdrowych, szczęśliwych świąt. Spokojnych, udanych, w rodzinnym gronie i z komputerem na boku. Dziękuję bardzo. Pani Bogumiło, serdecznie gratuluję. Wręczam Pani komputer. Proszę bardzo. Może tak, postawimy tu. Pani Bogumiła jako pierwsza otrzymała komputer. Proszę rozwijać się, podnosić pani młoda osoba.